Witajcie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu, prezentacji. Dostałem jeszcze jedną przesyłkę, tym razem z Włoch. Chciałbym się z Wami podzielić tym, co jest w środku. Otwieram. Słuchajcie, ja mam już film z Angeliną Jolie, jedynkę, ale naprawdę podkreślę jeszcze raz, że no, no dla mnie ten film, akurat ten konkretny film to jest ulubiony z Tomb Raidera. Z nim związane jest mnóstwo wspomnień, mnóstwo wrażeń niezapomnianych. I poza tym, słuchajcie, znalazłem ten akurat egzemplarz za niewielkie pieniądze. Nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś tam z piętnaście dwadzieścia złotych w przeliczeniu na nasze złotówki. I koszty przesyłki też niewiele większe. Pomyślałem, dlaczego żeby nie kupić? Tym bardziej, że to jakaś specjalna kolek- kolekcjonerska edycja z dwiema płytami D V D. Zobaczmy to. Nigdy tego też na oczy nie widziałem. E, Ładnie to się prezentuje. Piękne. Po wyciągnięciu płyt. No, jest, jest moc. Płyty są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Może tego nie zobaczycie, ale, e, ale są ok. To wygląda w taki sposób. Przepięknie. To w taki. Bardzo ładna, naprawdę bardzo ładna edycja e, kolekcjonerska. E, Jestem zadowolony z niej, tym bardziej, że naprawdę za małe pieniądze e, nie ma tutaj jakichś oznak znacznych, bo to takie przetarcia tylko świadczą o tym, że, że właściciel szanował, no ale no, po prostu nie da się uniknąć pewnych rzeczy. Fajna, naprawdę bardzo fajna edycja, która ozdobi moją kolekcję. Co tutaj mamy? Oczywiście film. Podejrzewam, że nie będzie w wersji polskiej. I, i ekstra dodatki. No ale dobra, sprawdzimy je oczywiście, ponieważ mam taką możliwość. No to za moment się widzimy. Włożyłem pierwszą płytę, płytę z filmem. Co tu jest? To na pewno jest język, tutaj jest wybór scen, inicio, film, nie wiem. I ekstra, spróbujmy, co to znaczy ekstra.
Trochę za głośno, przyciszę. Tak, insert disco dwa. To nie wiem, dlaczego w taki sposób zrobione jest. Dobra, to wychodzimy z tego menu. Ym. Zobaczmy w takim razie, czy jest język polski. To mnie ciekawi. Czy są może napisy po polsku? Byłoby ciekawie. Italiano, italiano, nie. Samo italiano. Nessuno. Nie wiem, co to jest nessuno. Dobra, i zaczyna się film. Pamiętam, jak byłem w kinie, była taka świetna wstawka, wprowadzenie do filmu, które tutaj w wersji D V D zostało wycięte, no i dorzucone do dodatków. Dobra, to jest po angielsku.
Temiamo un'eclissi solare totale.
Nie.
Si verifica una volta ogni cinquemila anni.
Quando ci sarà l'eclissi?
Tra una settimana esatta.
Jest po włosku. No dobra, nie będziemy oglądać filmu. Zobaczmy, jak będzie wyglądać druga płyta. Dobra, to jest druga płyta z dodatkami. No to tym razem <laughs> włączę to, dobra, dla sprawdzenia, czy zadziała. Tutaj każe mi włożyć płytę pierwszą z filmem. Dobra, to patrzymy na dodatki. Podejrzewam, że są te same dodatki, co, co w wydaniu polskim. Nie ma tutaj nic, czego my byśmy nie mieli.
Trening. Tak. Czyli to są te same dodatki, słuchajcie, co, e, co w polskiej wersji. E, od razu się poznaję.
No, o właśnie, to jest ten fragment, o którym wam mówiłem, który pojawił się w kinie, w wersji kinowej, a na wersji D V D tego niestety nie ma. On mi się bardzo podoba. Klimatyczna muzyka, świetne, świetne wprowadzenie do, do filmu na podstawie Tomb Raidera, na
Il tempo sta scadendo. E se falliamo, dobbiamo aspettare. Possiamo essere soci. Potreste cercare di uccidermi? Non ti ucciderò. Ho detto potreste. Angelina Jolie. Angelina Jolie. È Lara Croft. Lara Croft. È ora di salvare l'universo. Assolutamente.
No dobra, słuchajcie, e, w sumie mm, to, co u nas e, jest na, na płycie D V D, e, to samo się znajduje na e, tym mm, w włoskim e, wydaniu. E, Jedynie co mnie się naprawdę bardzo podoba, to to opakowanie świetne, rozkładane, e, tworzące mm, taki bardzo ciekawy album e, kolekcjonerski. Dobrze, tak się, tak się prezentuje edycja kolekcjonerska włoska. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu. Cześć, cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.